Dzień dobry Państwu. Długo żeśmy się nie widzieli i nie słyszeli, ale się też trochę działo. E, w zasadzie chciałem parę słów powiedzieć na, na temat tych dwóch rzeczy, które się ostatnio dzieje. To po pierwsze e, ten film Sekielskich, który obejrzałem wczoraj. Parę słów, jeśli można, i potem też chciałem się zająć tym, co się, co się dzieje aktualnie w tej chwili. No fryzura jest jaka jest. No, moi przyjaciele, przyjaciółki, przyjaciele podśmiewają ze mnie. Mają zresztą słuszną rację, ale mam nadzieję, że jutro się umówię z panem Tomkiem na Krupniczej. Wyznaczy mi termin. No i trochę zmienię wygląd, to po pierwsze. Po drugie, obejrzałem a, film Sekielskich, drugi, o dziesiątej. Się okazało, że tam setki tysięcy ludzi czekało, ale dało technicznie radę. Bardzo fajnie, bardzo jestem wdzięczny. Bardzo jestem im wdzięczny też, że, e, że to można, mo, mo, mogą obejrzeć wszyscy ludzie, którzy chcą to zobaczyć, nie wpadając w jakieś koszta i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo ważna sprawa. A sprawa jest arcyważna. Nie wiem, czy to w tej chwili nie urasta na, na, że tak powiem, na drugą pozycję, a powinna w zasadzie na pierwszą, w, jeśli chodzi o rangę w, w sprawie Polski. Ach, miało być tak dobrze. Jak się dokonuje takiej, takiego przemyślenia sprawy, jak się dokonuje analizy e, zachowań ludzi, którzy się tak gromko zobowiązywali i tak się zaklinali, walili w piersi, że teraz to już będzie wszystko załatwione, a przede wszystkim hierarchowie Kościoła katolickiego, żebyśmy precyzyjnie byli, tu, tu trzeba być precyzyjnym. A ja nie chcę się aż tak bardzo wchodzić w tę historię Kościoła katolickiego, ponieważ ja jestem w niezręcznej sytuacji, ponieważ ja odpuściłem sobie cztery lata temu przynależność do tego kościoła i jak miałem jeszcze potem długi czas pewne problemy takie mentalne i, i, i psychiczne z, z racji mojej decyzji, tak dzisiaj w tej chwili jestem, że tak powiem, przeszczęśliwy, że taką decyzję podjąłem. Bo to odium tego gówna nie spada na moją głowę, co wcale nie świadczy o tym, że ja się tym nie interesuję, ponieważ ja mam wnuki. E, I w kręgu tych bandytów, morderców mogą w każdej chwili znaleźć się też ludzie, yy, znaczy yy, moje, moje, moje wnuczki lub moi wnukowie. To jest cały problem, dlatego ja się na ten temat wypowiadam. Proszę Państwa, pierw o, o politykach. Oczywiście, że znajdą się natychmiast wybielacze, znajdą się ludzie, którzy yy, yy, typu wicie, rozumicie, myśmy chcieli, ale nie można było. Teraz już są takie komentarze. Pan premier mówi, że to koronawirus przeszkodził. Ty już zapomniał, że to, to zobowiązania padły w maju w ubiegłym roku i właśnie mija okrągła rocznica, jak, jak to się odbyło i nikomu się nie śniło o koronawirusie, można było to zrobić. Sprawa polega na tym, że się po prostu unika y, pociągnięcia do odpowiedzialności szeroko rozumianej tych zbrodniarzy i to takich potrójnych, bo po pierwsze łamią prawo, po drugie robią straszliwą krzywdę dzieciom. Dzieciom, proszę Państwa, dzieciom, bo może sobie, ja znam przypadki spod Wielunia, gdzie ksiądz puka paniuśkę prawie dwadzieścia pięć lat i wszyscy o tym wiedzą i wszystko jest okej, pukaj se panienkę, to jest nie mój problem, ja, ja to poniekąd nawet rozumiem. Proszę bardzo. Okej, tam cała rodzina wisi u tego księdza na portmonetce i wszyscy są zadowoleni, natomiast pani e, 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 właśnie e, doszła już do takiego poziomu, że mówi, że o, nie, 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 damskie buty minimum za pięćset złotych, bo, bo po, po, poniżej pięciuset złotych to to jest badziewie, to może sobie Chińczycy chodzą, a ona nie będzie w tym chodzić. No ale to, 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 to jest inna historia. Dzieci, proszę Państwa, rozumiem, że, że to jest choroba, bo to jest choroba, według mnie. To, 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 to są ludzie chorzy. Problem polega na tym, że oni wychodzą na ambonę i tak jak wczoraj widziałem, ten facio, który krzywdził y, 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 tych, tych młodych chłopców, y, opowiada o Duchu Świętym, o Panu Bogu, o Jezusie, Jego działalności, o dobroci, o, o, o przeżyciach duchowych. Mówi e, o wszystkim tym, o czym, czym zajmuje się Kościół szeroko rozumiany, a z tyłu głowy ten kryminalista, bandyta i morderca w sutannie z koloratką podnoszony, podnoszący ciało Chrystusa i jego krew Jakby dostaje amnezji na, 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 na chwilkę i po prostu nie pamięta o tym, co robił jeszcze nie tak dawno. Oczywiście zapytany poznał tego młodego człowieka, ale mówi, o nie, on nie pamięta, ale to szatan, szatan, proszę państwa, szatan, nie on, nie, nie, on. To tylko wyko- szatan go zmusił do tego. A już w ogóle nie pamięta, że to na sądzie ostatecznym on będzie stał. Doczesny to tak nie za bardzo, albo w ogóle najlepiej niech wszyscy spieprzają, tak jak powiedział pan, <clears throat> pan szanowny, szlachetny biskup, tylko tak bardziej zawoalowany do rodziców. Wyobrażacie sobie, biskup Kościoła katolickiego życzy sobie, żeby przyszła ofiara do niego składać zeznania, bo rodzice nie są stroną w tej sprawie. Co trzeba mieć w głowie? Biskup, purpurat jest piętnaście razy albo pięćset razy gorszy od tego zbrodniarza, który te dzieci gwałci, bo ten chociaż kieruje się takim niepohamowanym instynktem seksualnym. A ten żul spod ciemnej gwiazdy z mycką na łbie, zakłamanym chamskim, świadomie, świadomie, wiedząc doskonale, jaka jest przewina tego bandyty w sutannie, jego podwładnego, wyrzuca rodziców. Rodziców! Ja nie mogę mówić o tym spokojnie, nawet nie mogę o tym myśleć, bo to jest, to jest coś, co się w głowie nie mieści. Oczywiście on jest bezkarny i będzie bezkarny. Oni o tym świetnie wiedzą. Patrzcie Państwo, nie dość, że okradają obywateli, bo okradają, bo to pieniądze na te wszystkie historie, które są organizowane, to nie są z księżyca. Rydzyk nie dostaje pieniędzy, które przyszły ze Szwajcarii albo z Londynu. On dostaje nasze pieniądze podatkowe. Tylko właśnie pan Ziobro, en consortes i reszta tych żuli i przestępców naszymi pieniędzmi kupuje se przychylność kryminalistów, żeby ten bandyta, który, który gwałci dzieci, wyszedł i powiedział przed wyborami: wybierzcie pana Pipczyńskiego, bo to jest rękojmia y, y, prawa, sprawiedliwości, taki dobry i tak dalej. Tymczasem on broni własnego tyłka, nie tyle tyłka, co własnego siuraka i własnej głowy, bo pójdzie siedzieć kryminalista łącznie, a ten wężyk tych złodziei, bandytów otwierać powinien pan biskup Janiak i Tyrawa i jeszcze inni, ten gdański alkoholik, kryminalista i arcyzłodziej Głódź, który hańbi Kościół.
I teraz na koniec, bo to już dziesiąta minuta. To wszystko jest nasza wina. Bo gdybym ja był biskupem, może robiłbym tak samo. Bo bym własnej dupy bronił. To jest nasza wina, że tym żulom pozwalamy na takie rzeczy. To nasza wina. Ludzie się powinni dawno nie od kościoła odwrócić, nie od kościoła. Powinni się odwrócić od tych kryminalistów i bandytów i stosować taki nacisk, żeby w końcu się pozbierali, oczyścili, zaczęli robić to, co do nich należy. Tak myślę. Nasza wina. Pamiętacie, drogie panie i drodzy panowie, to gówno, wy jesteście winni temu, że ten, ten kryminalista przez dwadzieścia lat gwałcił dzieci. Wy! Nie ta biedna siostra zahukana, bo ona nie ma nic, gówno ma do gadania. Wy, że nie pójdziecie, nie staniecie pod tym i powiecie, wynocha stąd, złodzieju i kryminalisto, pod pałacem biskupim. A wy po rączkach całujecie tych gnoi. Niech gwałcą te wasze dzieci, wnuczki, niech deprawują, a wy jeszcze za to zapłacicie własnymi pieniędzmi. Płacicie własnymi pieniędzmi, że żul gwałci wasze wnuczki i waszych wnuków. Wy. Ja też do pewnego momentu. Cztery lata temu powiedziałem basta, koniec. I znalazłem wewnętrzny spokój. Idę do kościoła, nikt mi nie opowiada o, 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 o polityce, o jeszcze paru innych rzeczach. Słyszę to, po co tam idę. Nie będę mówił, żeby potem nie było, że ja uprawiam propagandę. A wy dalej tak róbcie, bo to zawsze jest tak. Kowalskiemu to córkę zgwałcił ksiądz. Ale przyjdzie taki moment, że do pani wnuczki się ksiądz uśmiechnie. A czym to grozi, to pani usłyszy z telewizji. Ja jestem wstrząśnięty. Nawet wstrząśnięty to jest mało powiedziane. Nie tymi księżmi, nie biskupem. Bo to jest mafia od dwóch tysięcy lat działająca. Ale wami, że wy pozwalacie na takie historie. Wy, dziadkowie, rodzice, matki i ojcowie, pod waszym nosem za wasze pieniądze odbywa się ta zbrodnia na waszych dzieciach. I nic, palcem nie kiwniecie. Chodzicie jeszcze do kościoła, wyśpiewujecie i dajecie pieniądze. Gratuluję. A odnośnie polityki, no to sami państwo wiecie, co się dzieje. Yy, <clears throat> Platforma Obywatelska wykonuje gesty karpia, takiego wyrzuconego na piasek. Zobaczymy, co z tego będzie. Machery od, od łamania prawa w Prawie i Sprawiedliwości to jest... Ja, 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 ja naprawdę mam wielki problem zawsze z, z, z nazwaniem tej partyjki, tych żuli i złodziei, bo to akurat chyba na, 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 na ironię losu chyba mówią, o, nazwali się prawem i jeszcze sprawiedliwością na dodatek. A i dzisiaj nawet w telewizji już publicznie, już wszyscy w, w prasie, i, i, nawet przychylni ci, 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 że tak powiem, równolegli, o tak, to, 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 to się inaczej tam nazywa, ale patrzę, ja ich nazywam równoległymi, mówią, że tak złodziejskiej ekipy, jak jest w PiSie, to jeszcze po wojnie nie było, bo ci sekretarze to kradli, ale oni ukradli deski, jakieś tam kazali se przywieźć owoców z sadu, bo sam byłem kiedyś świadkiem i takie różne tam historie. Ale takiego złodziejstwa, jak się w tej chwili odbywa, to jeszcze po wojnie nie było. Naprawdę jeszcze nie było. Gratuluję, panie prezesie, niech pan tak robi dalej. Bardzo proszę. Wczoraj obserwowałem z mieszanymi uczuciami działania policji. Po to ona jest, żeby parę rzeczy załatwiać. Natomiast dwie rzeczy. Niepotrzebnie zupełnie używają takich, takich metod. Niepotrzebnie, zupełnie. Ja widziałem w, w Holandii akcję policji, która naprawdę mogła wpieprzyć ludziom, ale oni to inaczej załatwiają. Niech se nasi policjanci jadą. Natomiast nadgorliwców paru zupełnie, zupełnie niepotrzebnie ostrzegam panów, panie, panowie policjanci, bo was znajdą. Bo to nie ma tak, że wy działacie w próżni. Znajdą was i żeby nie było, że ja wam wygrażam. To jest taki problem. Żegnam.